Obudziłem w tobie kobietę.
Obudziłeś. Obudziłeś, obudziłeś, obudziłeś.
Jestem głodny.
To co byś zjadł?
Jajecznicę na bekonie. Dwa jaja na twardo i duży omlet z 6 jaj, bo ja bardzo lubię jaja. I jeszcze taki...
To będę musiała pójść do sklepu.
To może wiesz co, ja pójdę z tobą.
Nie, pójdę sama. Przy okazji się przewietrzę.
Weź mój płaszcz. W kieszeni są pieniądze.
Witam serdecznie moi goście z Teatru Miejskiego w Lesznie. Witam pani Beata Kawka, dyrektor artystyczny teatru.
Dzień dobry.
Pani Edyta Herbuś.
Dzień dobry.
Przedstawiać specjalnie nie trzeba. I pan Karol Wróblewski.
Dzień dobry.
A zaprosiłem państwa w związku z najnowszą premierą Teatru Miejskiego. Zagraj to jeszcze raz sam, przypomnijmy, jedna z najsłynniejszych komedii Woody'ego Allena. Widzę, że często wystawiana jest słynny film z 72 roku, gdzie Allen gra siebie, można powiedzieć. Co was skłoniło, żeby właśnie to wprowadzić na sam początek, można powiedzieć, do repertuaru?
Wiesz, ten spektakl ja osobiście dedykuję mojemu mistrzowi Adamowi Hanuszkiewiczowi. Ten spektakl był grany 25 lat temu na scenie Teatru Nowego, chyba 25, tak myślę, na scenie Teatru Nowego w Warszawie. Reżyserował to Adam Hanuszkiewicz. I ten spektakl jest poniekąd repliką tego spektaklu sprzed 25 lat i ciekawe takie spostrzeżenie, że w to się w ogóle nie zestarzało. To jest takie, że Adam Hanuszkiewicz wyprzedził swoją epokę i to, co bawiło tyle lat temu, bawi dalej tak samo.
Kto był 25 lat temu, no to już sztuce to wie, o co chodzi, ale pewnie nie wszyscy spośród naszych słuchaczy wiedzą. Króciutko, o co chodzi. Zagraj to jeszcze raz sam, słynny tekst z kultowego filmu Casablanca, gdzie Ingrid Bergman mówi te słowa i ta Casablanca jest takim motywem przewodnim tego spektaklu.
Tak, i muzycznie, i w tym, o czym opowiadamy, czyli dwoje ludzi, a nawet troje ludzi, którzy są w sobie zakochani i poszukiwanie miłości chyba. No tak jak Woody Allen, trudne sprawy obraca w żart, w dowcip, a amerykańska sytuacja, gdzie o seksie się nie mówi. My tutaj jednak wspominamy o tym, bawi nas to, a czasami smuci.
No a pan gra Allena, czyli głównego bohatera, czyli Alana, alter ego Allena.
Alana. Tak jest.
Woody'ego Allena.
<clears throat>
Jak się pan czuje w tej skórze neurotycznego, nerwowego, małego, niezbyt ładnego?
Jestem bardzo ładny, inteligentny i przystojny. Ja, Karol Wróblewski.
Och, Alan! W całym Meksyku chodzą słuchy, że w Nowym Jorku nie ma nikogo lepszego w łóżku od ciebie.
Mogłaś mieć to wszystko, ale nie chciała.
Wiem teraz, że to był błąd. Może zaczniemy wszystko jeszcze raz.
Nie! Powrotów nie ma.
Linda i ja kochamy się.
O!
Jedziemy razem na Alaskę.
Jaka ja byłam głupia!
Czołgaj się! Czołgaj! Nic nie wyczołgasz.
A Woody Allen, no tak, no to jest jakby ikona, ale chyba rzecz w tym, że Woody Allen bawi się. My się zabawiliśmy formą z panią reżyser Magdą Cwen-Hanuszkiewicz i skóra neurotyczna w każdym z nas jest.
Ale tak zapatrywał się pan na tego właśnie Allenowskiego Alana?
Tak jak myślę każdy aktor, ja jestem fanem Woody'ego Allena i to, co on zrobił i to, co robi, oby jak najdłużej, jest czymś fantastycznym i w filmie, i w teatrze. Także to jest duża inspiracja.
Pani Edyta Herbuś gra Lindę, to jest taka kobieta, która uwodzi głównego bohatera, tak to trzeba powiedzieć.
No to chyba na początku trochę nieświadomie się to zadziewa między nimi, gdyż sytuacja jest trochę skomplikowana. Alan jest najlepszym przyjacielem męża Lindy, więc na początku ona jest w swojej naiwności nieświadoma tego, co się między nimi rodzi. Dopiero później coraz bardziej to do nich dociera. Jak mówi nasza pani reżyser, coś się powiedziało, coś się zadziało, samo się zrobiło, a dopiero później dociera to do naszej świadomości. Ten romans jest bardzo gorący, <laughs> ale chyba też bardzo krótki, bo w momencie, kiedy Linda staje przed wyborem bardzo trudnym, którego mężczyznę wybrać, czy jest w
Nie mów, nie mów, kogo wybiera.
Nie spoilerować, nie spoilerować.
stanie, tak, oczywiście, że nie zdradzę, ale to są wielkie dylematy, czy ona jest w stanie oddać to swoje ułożone życie takie przykładnej żony i tą swoją bezpieczną posadkę dla takiego zrywu emocjonalnego, dla tej szalonej miłości. No i ostatnia nasza liryczna scena właśnie jest takim dylematem.
Każdy facet, każdy człowiek, a prawie chyba w Polsce, ale każdy facet wie, jak wygląda Edyta Herbuś. Uwiedzenie przez taką osobę absolutnie z przypadkowością chyba nie ma wspólnego.
W tym spektaklu uwodzi Linda, nie Edyta, i to jest trochę inne uwodzenie.
A pani Edyto, bo jednak gdzieś tam zaczynała pani od tańca i wielu ludzi kojarzy panią raczej jako znakomitą tancerkę klasy absolutnie mistrzowskiej.
Dziękuję.
Aktorstwo, ja wiem, że to nie jest dla pani nowość, ale mimo wszystko to jest taka praca, która no, musi się pani przebić po prostu. Chyba trochę.
Ja się nie koncentruję na tym, żeby się przebijać, ani też, żeby cokolwiek udowadniać. Ja się koncentruję na pracy, na tym, żeby się rozwijać i żeby grać jak najlepiej.
A ta łatka celebrytki, czyli ślicznej kobiety z okładek, ale no, gdzieś tam tym celebrytom się talentów odmawia.
Nic mi o tym nie wiadomo.
Ale nie, pytam, czy to jest dla pani taki sposób udowodnienia, że jednak nie tylko uroda, że jednak
<laughs> O tych łatkach. Wie pan, ja zaczęłam pracować na swój warsztat, kiedy miałam 9 lat.
dusza, talent.
Myślę, że słowem celebryta szasta się dzisiaj na prawo i lewo. Nie utożsamiam się z tym w żaden sposób, więc też nie mam potrzeby bronić się jakkolwiek przed tym. Robię swoje, pracuję często po 8 godzin dziennie, tworzę fajne rzeczy, dobre spektakle ze świetnymi ludźmi. Wszystkich, którzy są zainteresowani tym, na jakim poziomie jest moje aktorstwo, zapraszam serdecznie do teatru i to jest moja jedyna odpowiedź na to pytanie.
A jak się państwu w ogóle pracuje w Lesznie?
Fantastycznie. Fantastycznie, no miejsce, które gdzieś powstało z jakichś marzeń i że ono powstało, to jest wielkie marzenie, a finał widzimy. No, od miesiąca są grane spektakle, tylu, tylu ludzi odwiedza to miejsce. Już się wie w Polsce o tym miejscu. Także jak przyjeżdżamy z Warszawy, to już wiemy dokąd, już wszyscy o tym mówią. 10 września.
Mieliście okazję miasto trochę zobaczyć, czy siedzicie tam na tym Narutowicza zamknięci pod kluczem?
Tak, tak, tak. My tutaj przyjeżdżaliśmy w zasadzie od maja, no taki system pracy, no pracujemy gdzieś indziej, w całej Polsce różnie, głównie w Warszawie, ale przyjeżdżamy tutaj na takie tygodniowe zjazdy, comiesięczne były. Było to dość ciężkie, ale intensywnie, ale przy okazji poznaliśmy też trochę Leszna.
Beata Kawka, chcieliśmy bardzo serdecznie zaprosić państwa na ten spektakl, ale z tego co wiem, to tak chyba na grudzień dopiero możemy zapraszać.
Na styczeń.
Na styczeń?
Na styczeń.
Wszystko się sprzedało już? To macie luksusową sytuację.
Pracowaliśmy na to bardzo długo, <laughs> więc myślę, że dzięki... Znaczy mnie to bardzo cieszy, bo dyrektor naczelny bardzo się denerwował, że leszczynianie nie będą kupowali biletów. Okazuje się, że wywiesiliśmy repertuar na grudzień i właściwie już widzę, że znika.
No to 2 dni temu wywiesiliście na grudzień. Już jest.
Bardzo się cieszę, dlatego że ja cały czas powtarzałam, że wiem, że leszczynianie przyjdą. I wiedziałam, że przyjdą, nie wiem skąd to wiedziałam i przychodzą.
Jeszcze raz przypominamy, że można liczyć też na taką szansę, kiedy tuż przed spektaklem nikt się nie pojawi z tych zarezerwowanych.
Tak, bo czasami ludzie chorują, ktoś ma grypę, nie przyjdzie, oddaje bilety. I naprawdę czasami są wolne miejsca, to zapraszamy serdecznie, jak tylko będzie gdzie posadzić, to będziemy się starać wpuszczać.
Nie będziemy bliźnim życzyć grypy, chociaż może
Nie, broń Boże, nie życzymy, ale
Zdrówka, samego zdrówka i dużo uśmiechu.
niektórzy będą za to kciuki trzymać. A ja państwu czuję, że to jest prześmieszna komedia Woody'ego Allena, który jest rzeczywiście genialnym twórcą, takim pełnym humoru absurdalnego i państwa bardzo serdecznie do teatru zapraszam. Zagraj to jeszcze raz sam. Najnowsza premiera w Teatrze Miejskim. Beata Kawka, Edyta Herbuś, Karol Wróblewski byli naszymi gośćmi.
dziękujemy.
Dziękujemy, zapraszam.
Dziękujemy i zapraszamy.